Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowe wymagania, oglądacie film do końca, zostawiacie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, bo jeśli chcecie brać udział w giveawayu, widzowie, musicie mieć kodzik Esteban na G4, bo będzie to sprawdzane, po prostu będziecie musieli mi wysłać, że macie mój kodzik wpisany na Discordzie, na którego też serdecznie zapraszam, link również w opisie. No i mamy jeden dzień do końca eventu świątecznego, także jeśli ktoś ma te prezenciki, to wykorzystajcie sobie je. Jeśli nie bierzecie udziału w rankingu, bo jeśli bierzecie w rankingu, no to oczywiście zbierajcie, bo naprawdę kozackie nagrody są do zgarnięcia. A my dzisiaj przejdziemy, mamy 4400 zł, no i chciałbym pootwierać jakieś droższe skrzynki, jakieś droższe, których dawno nie otwierałem. I zacznijmy sobie od skrzyneczki Hydrotus, 230 zł. No dwie. Na początek dwie, 460 zł wydajemy. No i liczymy oczywiście w dzisiejszym odcinku na profit. W pierwszej profitu raczej nie będzie, chociaż zależy, no 68 zł w plecy, ale na spokojnie, na spokojnie. Jeszcze raz sobie walniemy dwie. Oj, i tu będzie na przykład strata ogromna. No i to już się robi nieciekawie, ale mamy skrzyneczkę Dicey, 175 zł, trzy takie, 527. No dzisiaj grube skrzynki, grube skrzynki, dzisiaj się nie pierdzielimy. Ale słabo, jest słabo, chociaż chyba, że ten no 425 Orion. No dobra, to jeszcze 3. No jak na razie, za tym pierwszym razem na 0, a tutaj oddało srogo i to pięknie oddało, bo 700 profitu. No i chyba w tym momencie odrobiliśmy to, co straciliśmy na poprzedniej skrzynce, także bardzo ładnie. No i lecimy do skrzyneczki Catch, 201 zł. Mamy tutaj taką CZ-kę, mamy AWP-kę. Jest sporo spoko skinków, no to lecimy z trzema. 6 stówek wydajemy, no balans szybko się kurczy. No i niestety tutaj trafiamy tragiczny drop, jeśli ma być 4, o Jezus, 429 zł w plecy. Musi tutaj coś dropnąć mega drogiego, żeby odrobiło, a nic, nie, oj, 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 skrzyneczka Catch. Totalnie, totalnie do dupy. No i mamy 1200 zł, no i w tym momencie jesteśmy na bank w plecy, ale musimy znaleźć, jest skrzynka Chase. O, i tutaj mamy naprawdę sporo drogich temków, ale też jest 60% na tego Galila. Ale spróbujmy, od razu zaryzykujmy, razy 5, wydajemy 1150 zł. Mamy 38% szans na profit. Proszę, proszę o coś drogiego i ja będę naprawdę zadowolony.
Okej, okej, chyba jest dobrze. 1229 zł zysku. No i takie profity to ja naprawdę szanuję. Skaucik 800, AWP 800 i te dwa skinki po 300, tylko jeden Galil, a myślałem, że ten Galil to jest już ten słaby, ale on też daje profit, naprawdę kozacko. No i wiecie co? I sprawdźmy, ile mamy w tym momencie weku. Mamy 4900, czyli jesteśmy ponad 500 do przodu. Kurczę, powiem wam szczerze, jest naprawdę dobrze. No to wrzućmy sobie te tańsze itemki na kontrakt. 34 zł. No i widzowie, pamiętajcie o tym, że jak wpłacacie, to możecie nagrywać i wysyłać mi na Discorda, bo nie dość, że jest to dla mnie ogromne wsparcie, właśnie to, że wpłacacie, to jeszcze możecie coś za to dostać. Także myślę, że bardzo się opłaca. A my dostajemy kostkę za 990 zł. No i w tym momencie już przebiliśmy 5 koła. Przebiliśmy 5 koła. Mamy 5000. Czy ja chcę ryzykować? Nie, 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 nie. Tak nie będziemy ryzykować. Sprzedamy sobie wszystko i polecimy jeszcze raz na jakieś tutaj droższe skrzynki. I wiecie co? Wrócę do skrzynki Chase, która właśnie tak kozacko oddała. Wiem, że to może być błąd, bo 5 rzędu na bank będzie sporo Galilów. A no właśnie o tym mówiłem. No właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem, ale ja jestem pazerny i zróbmy to jeszcze raz. Proszę, no jak teraz odda. O nie, znowu plecy, znowu plecy. Dobra, zeruję. Zeruję widzowie konto na tej skrzynce. Proszę, no nie, no czemu ten Deagle cały czas dropi? O my g, był taki fajny profit, a jesteśmy teraz mega dużo w plecy. Nawet to nic nie odda. Musimy zaryzykować, musimy zaryzykować. Te trzy digle, 1100 zł walnijmy sobie na 3,5. Zaryzykujmy. 26% daję całkiem górę lewą i upgrade'uję. No już widzę, że to nie siądzie. I jesteśmy w dupie. Jesteśmy w dupie. No zróbmy to samo. 20%. Znowu dajmy lewą. Może teraz, proszę, doleć. Let's go! Let's go! Siedzą rękawiczki na 20% na 3,5 tysiąca. No i w tym momencie sprzedajmy sobie jeszcze raz wszystko. I jesteśmy już tylko dwie stówki na minus. Okej, no udało się. Uratowałem balans, ale nie skończymy tak tego filmu. Nie skończymy tak tego filmu. Otwórzmy sobie trzy skrzynki Bilioner za 1380 zł. No i zobaczmy, proszę. No nie, to nie jest dobry drop, chociaż ten Asimov, ale to jest duża strata. 2900, no to może nowa skrzynka. Nowa skrzynka razy 5. Proszę, Fire Serpent. I będziemy zadowoleni. Nie ma Fire Serpenta, ale są dwa augi, to będzie profit. To będzie profit. 380 zł, ok. I jeszcze dwie takie skrzynki. Proszę. Proszę, Fire Serpent.
Nie ma serpenta, ale tragedii chyba też nie ma. Zależy jaki stan. Okej, jest profit. Dobra. Mamy w tym momencie 4000. Dobra widzowie, trzeba zaryzykować. Dawno nie było grubego upgrade'a, ale najpierw musimy zrobić z tego kontrakt. Wiem, że może to być błąd. 4 koła do kontraktu, możemy mieć 10, możemy dostać też 2400, podpisujemy. Jest naklejka, nie wiem ile ona jest warta. 3200. Trzeba to zupgrade'ować. Trzeba to zupgrade'ować. Dawno nie było takiego upgrade'a. Mega długiego, mega dużego. No i co? Walnijmy na 6000. 6000 złotych. Sport Gloves, Vice. I czuję coś w tym stylu. 45%. Jest szansa, żeby to siadło. Ulepszamy i proszę. Lecimy dur! No i widzowie, to jest coś pięknego. Mamy kozacki profit ponad 1500 zł. Były wzloty i upadki, ale się udało. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.